Siema, to Spinning Team. Dzisiaj jesteśmy na prezentacji, przygotowujemy e, fajną prezentację.
Siema. Cześć.
Nasz kolega Jarek e, produkuje woblery. Bardzo fajne produkcji. Tutaj byliśmy niedawno, popróbowaliśmy na jeziorkach, robi jerki, robi fajne pstrągówki.
Na testach.
Dzisiaj się wybraliśmy na pstrągi. Jest początek czerwca i popróbowaliśmy, no powiem tak, ja pierwszą swoją rybę życia, <laughs> czyli pstrąga, na twojego chlasnąłem, no może będzie to, że to jest reklama, nie?
Gratulacje. <laughs>
No ale cóż, no stało się, złapałem, no byk to nie był, nie? No ale był pstrąg, także,
Był troszkę większy od woblera, ale był.
no ale był, tak. Jarek, opowiedz o swoich produktach, bo wiem, że e, fajne rzeczy robisz.
To znaczy tak, no zacząłem robić woblery już od kilku ładnych lat. Tak mnie to troszkę zafascynowało. Zacząłem tak naprawdę od kleniojaziowych, ale nie łowię w tym momencie klenia. I zacząłem robić pstrągowe. Wykonuję je z lipy. Nie, od czasu do czasu też z balsy. Tak wyglądają. To jest siedmiocentymetrowy wobler.
To są z tych pierwszych, co kiedyś zaczynałeś, tak?
Tak, to są jeszcze pierwsze, pierwsze pierwsza seria.
Pierwsza seria.
Osta-
Teraz przeważnie zacząłeś na pstrąga, tak?
tak, tak. Ostatnio właśnie robię takie fajne pięć i pół centymetra. Proszę zobaczyć. Takie małe, fajne woblerki. Dosyć ostro zamiatające. Schodzące tak do metra.
No idealne nasze wody, prawda, na nasze siurki, siurki te pstrągowe, gdzie y, zazwyczaj głębokość nie przekracza właśnie tego półtora metra, nie?
Dokładnie. Staram się właśnie robić pod lubelską wodę, bo tutaj zazwyczaj łowię pstrągi. Jeszcze robię takie łamańce
No tutaj
ośmiocentymetrowe. Też się sprawdzają.
łamańce nam się dobrze sprawdzały w momencie, kiedy się pojawiały minogi w rzece i schodziły tam na, na, na kamienistych dnach.
Dokładnie, tu jest taka imitacja minoga.
Ostro pracujący wobler świetnie zamiata, naprawdę dobrze wabi rybę. Jeżeli wiecie o tym, że tam minogi macie w swoich rzekach, naprawdę, naprawdę warto spróbować tego woblera.
Zimą, zimą yy, sprawdzają się te kolorki, takie troszkę jaskrawe. W bardziej w taki pomarańcz wchodzące. Ciężko pokazać akurat do kamerki.
Bardziej robisz takie pływające, tonące, czy tak już jak
Yy, robię pływające i tonące. Lekko tonące, lekko tonące, tak.
lekko tonące, bo mi się wydaje, że chyba na nasze wody najbardziej taki uniwersalny to jest fajnie, dobrze nim rzucić pomiędzy patykami, drzewami i on ładnie zaczyna powolutku schodzić.
Uniwersalne. Jest lekko tonący. Tak, one są, są dosyć lotne. Ten akurat jest pływający. Co można więcej powiedzieć? No
Doświadczenie, jakie zdobyłeś, to powoduje, że kształt dochodzi już do perfekcji na naszych wodach, tak?
tak, robię po prostu sam z siebie, bo robię to po pracach, po pracy, po godzinach, nie, nie robię tego. Tak, to jest takie hobby i po prostu to, co sobie wymyślę, to wystrugam, zrobię, przetestuję.
Hobbystycznie bardziej, tak?
I tak to wygląda, no. Są skuteczne, to jest ważne. Moje też pierwsze pstrągi są na moje woblery. Tutaj kolega Paweł też największego zrobił na mojego woblera, więc jestem z tego dumny, że je robię i że w ogóle łowią ryby, nie? To jest ważne.
Mhm. Także widzę nawet i takie ładne, większe można.
No te większe dobrze się spisują na początek sezonu, kiedy pstrągi już są potarle, zaczynają się ustawiać, no jeszcze ten instynkt terytorialny bronienia swojego miejsca mają i wtedy dobrze biją w duże przynęty.
Właśnie, większe to.
Większe przynęty się dobrze sprawdzają. Im później w sezon się wchodzi, im cieplej się zaczyna robić, więcej owadów, robactwa małego, małej sieczki w wodzie jest.
Ale w małe te.
Wtedy możemy schodzić z tymi przynętami i zazwyczaj z Jarkiem używamy jego woblerów takich coraz mniejszych.
Mhm. No dzisiaj na przykład tak właśnie
Do pięciu.
Dzisiaj właśnie był skuteczny ten woblerek.
pokazało, nie? Że, że pracowały tam dosyć drobne ryby, ale było kilka, kilka ładniejszych, ponad trzydzieści.
Wyjąłem parę rybek.
No ten jeden mój trzydzieści, no tam z pięć do ośmiu centymetrów, no to, no to wyjechał właśnie, widzisz, na pięciocentymetrowego wobka, tak?
Spokojnie.
I to są woblery malowane, malowane ręcznie, akrylami, lakierowane.
No właśnie, teraz powiedz, ty malujesz czy twoja dziewczyna?
To znaczy tą pierwszą serię to jeszcze moja narzeczona malowała. To pozdrawiam ją, ona bardzo y, pomaga mi w tym też.
No.
Także tu to co byśmy zrobili dokładnie, także ona też potrafi malować.
Co my byśmy zrobili bez naszych kobiet?
Y, Ja bardziej zajmuję się jerkami teraz, e, przynętami szczupakowymi, tak, to więc y, ja już maluję te większe, a tutaj mniejsze to jeszcze są ręczna robota, tylko i wyłącznie, proszę zobaczyć, to jest wszystko ręcznie.
Nowa pasja na tą chwilę. I co tam, aerograf, tak? Czy to ręcznie wszystko?
To jest wszystko ręcznie, te pstrągowe
Pędzelek.
To ręcznie.
są wszystkie gąbką, pędzlem, także
Ten.
Drewno, powłok ile robisz?
Lakieru?
No.
To znaczy na drewno daję dwie, dwie, dwa razy lakieruję, zabezpieczam, później maluję i później sześć warstw lakieru. Hard lac. Używam. Lakier.
Drut idzie przez całość.
Yy, tak. W większości idzie przez całość, chociaż niektóre są też wklejane, bo pierwsze robiłem wklejane, ale uważam, że wklejane to też są bardzo dobre i testowane już na yy, wielu rybach, yy, nawet obciążeniach. Yy, wklejane oczka tak samo są mocne, więc gwarantuję, gwarantuję, że ryby na pewno nie stracimy.
Ty dobrze, pod, do, dobrze dobierasz kotwiczki, bo nie zachodzą za ten. Także tutaj fajnie, fajnie chodzą, pracują właśnie. Ja miałem wcześniejsze z niektórych, które często wplątało.
Stery też, też różne. Niektóre prostokątne, niektóre okrągłe, to zależy też jaką, jakie mam natchnienie, jak wobler wygląda, bo też tak chcę dopasować to. Także
No tam dzisiaj, dzisiaj tak jak mówię, no sprawdziły nam się woblery, które Jarek tam dał do testu. Świetnie, no ja osobiście dzisiaj może jedenaście ryb złowiłem, no i praktycznie wszystko no, jest na Jarka woblerach. Próbowałem też, bo tutaj kolega się zajmuje jigami,
no, jeszcze sobie w międzyczasie
mikro jigami, jigami, które też się nam sprawdzają. Powiem, powiem tak, że i, i można było skusić lipienia na, na tego jiga.
potrafię coś podkręcić. Tutaj mamy takie jeszcze fajne małe. To nawet główkę sam, sam odlewałem.
Mhm.
Woblery pstrągowe i jigi zazwyczaj robię w zimie, zimową porą. Wtedy mam więcej czasu, więcej natchnienia. W ogóle pstrągi to lubię łowić w zimie.
No tak, wczesna, wczesna wiosna, taka zima, to co, co, szczupak się kończy, a się chce porzucać, nie?
No oczywiście, jest takie przedłużenie sezonu.
Dokładnie.
Fajne przedłużenie sezonu.
Dla nas tak naprawdę teraz, teraz to jest podstawowa ryba, którą łowimy, tak, do, do września.
Pięknie chodzą, bo one takie bardzo szybkie migotanie miała, ten co mi dzisiaj wypożyczyłeś. Bardzo ładnie chodził. Mi się to podoba, że wiesz, te, które są to tak agresywnie, nie?
Mhm.
A ten tak
Znaczy staram się robić no, pracę migoczącą, spokojną, agresywną.
No ten, zwłaszcza ten wobler, super chodzi, migocze, nie łamie się na boki mocno, ale ma bardzo migoczącą pracę.
właśnie
I naprawdę, powiem wam, ta migocząca praca jest, jest naprawdę killer na to.
rzucając parę razy nie wiedziałem, gdzie jest wobler, ale wystarczyło w toni popatrzeć i już go było za chwilę
Błysnął.
Tak, takie od, odbłyski dokładnie.
błysnął, się pobłyskiły, nie? Także pięknie pracują. Do zapoznania się na stronie.
To jest imitacja karpia.
Pokaż, pokaż dokładnie, zaraz obejrzymy.
czternaście centymetrów, dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt gram wagi.
Mhm.
To jest takie dosyć troszkę większe jerki, ale sprawdzają się też na naszych wodach. Bardzo dobre na pewno są na wody głębokie. Wtedy lusterkowanie przy opadzie.
Bo to już do wyboru, tak? Można sobie zamówić, bo tonący bardziej, pływający, tak?
Tak. Znaczy one są, staram się bardziej robić lekko właśnie tonące, chociaż pływające też, ale lekko tonące, lekko migoczące.
Wtedy w opadzie dobrze wabi, nie?
Dokładnie. I tutaj jest taka praca właśnie, krótki, krótkim, krótkie ruchy wędką, one tak fajnie odskakują na bok, a jeszcze jak dostanie e, słońca, to te przebłyski właśnie, no w wodzie to wygląda jak karpik.
Mhm.
Także taka
Będziemy gdzieś nad wodą i specjalnie sobie właśnie ponagrywamy jeszcze, jak one pracują.
imitacja karpia. Tak, jeszcze zrobimy pracę właśnie. Tutaj akurat ten jest jeszcze z czerwoną taką, tak, domieszką, te jeszcze, te nie.
Z celownikiem.
Prezentować kilka z moich jerków wykonanych z drewna. To jest y, a la slider w malowaniu typowo karpiowym. Waga około sześćdziesiąt gram. To jest dwanaście centymetrów. Chcę wam zaprezentować, jak to mniej więcej pracuje, jak to prowadzić. Ja używam do tego kija castingowego do sześćdziesięciu gram wyrzutu i multiplikatorka i daję radę. Także zaprezentujemy, jak to pracuje. Ja prowadzę krótkimi ruchami szczytówki, od czasu do czasu pozostawiając go w wolnym opadzie. On wtedy tak fajnie lusterkuje, wolno opada. I to jest dosyć taka agresywna, a zarazem spokojna praca. Teraz poprowadzimy właśnie takimi spokojnymi ruchami. On dosyć bardzo wolno tonie, więc szybko nam nie, nie opadnie. To tak jak mówię, króciutkie ruchy. On wtedy robi prawo, lewo, chwilę zostać. Prawo, lewo, opad. Prawo, lewo, opad. Można go też prowadzić bardziej agresywnie i szybciej. To trzeba poczekać, niech on bardziej opadnie. Wtedy tylko bra... Uważam, że najskuteczniej jest właśnie prowadzić go nie za szybko, krótkimi ruchami.
Tu mamy imitację karpia czternastocentymetrowego. Waga dziewięćdziesiąt gram. To jest jeden z najlepszych moich jerków. Zaczepiło nam się. Najbardziej lubię na niego łowić, ponieważ on przypomina naprawdę karpika w wodzie. Proszę zobaczyć, jak on pracuje. Też dosyć wolno tonie. Nim łowię wolniutko, bardzo krótkimi ruchami. On wtedy przystaje, wykłada się na boki. Delikatne podszarpanie. Opad. Wtedy nam się wykłada, aż zawija. Najlepiej zostawić go chwilę bez szarpania. On wtedy delikatnie lusterkując opada na dno. Proszę zobaczyć, jakie przebłyski. Są dosyć lotne. Można nim daleko rzucić. Nie używam jakiegoś drogiego sprzętu. Zwykła standardówka. I damy, daje radę.
No tutaj nawet aż się obłyszczy, bo sporo chyba lakieru.
To znaczy tutaj jest ży-, żywica.
Dobrze.
Także tu jest zabezpieczone też dosyć dobrze. I to też wykonuję, to akurat wykonuję z drzewa bukowego.
O. Mhm.
Dosyć twarde, ciężkie drewno.
Ktoś się wybiera na Szwecję. Chyba wygląda to mi na selektywne.
Bardzo selektywne.
Na selektywne, bo dosyć ciemne, fajne.
Nie tylko na Szwecję, w Polsce też można łowić. Nie trzeba się bać tych dużych przynęt, każdy się boi.
Tak, fajne, fajne takie ciemne kolory. Wszyscy robią takie raz nieraz jaśniejsze, a to tutaj... O, proszę.
Tu mamy takie jeszcze, taka kolorystyka. To już mniejsza.
Wersja już S.
To już jest malowane aerografem przeze mnie. To jest drewniany, już nawet pogryziony.
W czasie testów dostał
Tu mamy jeszcze większą.
się między zęby.
Nie pamiętam, to było chyba piętnaście centymetrów dokładnie.
Mhm.
Na razie taka kolorystyka. Teraz mam też dużo, dużo do malowania. Mogę nawet coś wykonać, jakby ktoś coś zaproponował. Może by mi się udało nawet kolorystycznie.
Aha, czyli jakieś tam pod jakieś tam kształty, pod kolorystykę, tak?
Jakiś tam kształt, coś takiego mógłbym spróbować.
Taki kolorek.
Czekaj, czekaj. O. Fajne malowanie, płoteczka.
Ten mi przypomina płoteczkę właśnie.
Coś pod płotkę.
Oko podbite.
Krąpiczek. <laughs> Tak.
Nie?
No, celownik, wiesz.
Za czerwone.
Jak celownik.
No, ważna rzecz w jerku, czy tam w dużej przynęcie szczupakowej, żeby ten akcent czerwony dać.
Tak, dokładnie.
Nie, jak zresztą wiesz, że, że to dodanie, no lubią, szczupaki to uwielbiają taką, taki akcencik czerwony, nie?
Lubią to.
Mhm.
To jeszcze mamy takiego szczupaczka. To też jest już bardzo, bardzo da, dawno zrobione, jeszcze malowane przez moją narzeczoną ręcznie, to jest ręczne malowanie.
O to wtedy tak, pamiętam ten wykonywany bardzo realistycznie.
Został mi już tylko jeden. Ale będę robił podobne, już mam też do malowania przygotowane, także będzie coś na stronie do pokazania. Szczupak dwadzieścia centymetrów, siedemdziesiąt gram.
Także tak, pozostaje testować, brać
Łowić, robić.
i będą wyniki na pewno. No już, no już mamy doniesienia od znajomych, którzy używają tych woblerów, tych jerków. Padły już w tym roku dobre szczupaki na naszych jeziorach, także, także naprawdę powiem, jest potencjał w przynęcie, jest w niej moc.